Cześć dziewczyny, fajnie, że ze mną jesteście. Dzisiaj mam dla Was obiecany filmik o mydłach z Aleppo. To są te mydła, o których Wam mówiłam już jakiś czas temu. Z tym, że ja bardzo chciałam, żebyście mogli je przetestować na własnej skórze i zobaczyć rezultaty na własnych buziach, więc odezwałam się do sklepu Organeo. To jest jeden chyba z takich dwóch większych sklepów internetowych w Polsce, które mają w swojej ofercie te właśnie mydła. I zapytałam ich, czy nie chcieliby przekazać paru egzemplarzy na nagrodę dla czytelniczek i widzek. I oni się zgodzili, co mnie bardzo cieszy. Więc mam dla Was 8 mydełek do wygrania. Jeśli jesteście zainteresowane, to zerknijcie sobie na bloga, bo tam jest cały konkurs. Nie musicie mieć żadnego konta, żeby się tam zgłosić. No i tam są wszystkie warunki, które musicie spełnić, czy tam pytania, na które musicie odpowiedzieć, żeby potem mydełka się zgłosić, więc naprawdę zapraszam. No i ja dostałam parę tych mydełek, żeby Wam je pokazać, oprócz tego starego mojego zwykłego, którego używam już długo. Więc teraz o tych mydełkach Wam trochę opowiem, o co w ogóle chodzi. To są mydła produkowane najczęściej w Syrii, chociaż nie tylko. I ich siła polega na tym, że to są właśnie mydła produkowane według starej receptury, która się nie zmienia naprawdę od długiego, długiego czasu. One generalnie mogą nie wyglądać zbyt zachęcająco, ponieważ wyglądają w ten sposób, to jest takie klasyczne mydełko, ponieważ one są robione oryginalnie z takiej zielonej mazi, która potem jest dzielona na kostki, kiedy troszeczkę przesycha, i potem jest suszona na pustyni około 9 miesięcy. I wtedy one właśnie z tego zielonego koloru zmieniają barwę na taki brązowawy, jaki teraz możemy oglądać. Z tym, że jeśli je zmoczymy, to one delikatnie wracają do tej zielonej barwy. Tutaj mam takie mydełko, którego używam już około miesiąca i ono jest właśnie takie bardziej zielone. Te mydła zawierają olej laurowy, który działa trochę tak jak taki naturalny antybiotyk. Jest w stanie uporać się z różnymi problemami skóry, takimi jak, nie wiem, trądzik, łuszczyca, tego typu rzeczami. One zawierają również oliwę z oliwek i różne inne dodatki, olejem, tego typu rzeczy. To zależy od tego, jaki to jest dokładnie rodzaj mydła. Natomiast nie zawierają ani jednej rzeczy, która może być dla naszej skóry szkodliwa, czy też drażniąca, jeśli oczywiście nie jesteśmy uczulone na przykład na olej laurowy. Mydła Alep generalnie dzielimy według tego, ile procent oleju laurowego zawierają w sobie. Czyli na przykład takie najbardziej podstawowe mydełko zawiera 5% oleju. Jest też 25 i 40. Bywają też takie o jeszcze wyższym stężeniu, ale ten taki podstawowy podział to jest właśnie na te trzy rodzaje. Ja najbardziej lubię 40, ponieważ ona jest najbardziej lecznicza i im więcej tego oleju laurowego zawiera takie mydełko, tym bardziej jest lecznicze i tym silniejsze ma właściwości. Jeśli nasza skóra jest normalna, prawdopodobnie 5 lub 25% to będzie dla nas taka optymalna ilość. Jeśli na przykład borykamy się z trądzikiem czy jakimiś chorobami skóry, 40 będzie prawdopodobnie najlepsza. Więc tak wygląda takie mydełko. To jest akurat 25. Każde mydło ma tutaj wytłoczoną taką sygnaturę i potem możemy poznać, czy ono jest oryginalne. Jak widzicie, na przykład ono jest tutaj Jest po prostu tak opiłowane ręcznie. I tak mniej więcej wyglądają razem. Tutaj jest piątka, dalej jest 25 i tutaj jest 40. One się faktycznie wizualnie troszeczkę różnią. Taka 40 jest po prostu troszeczkę ciemniejsza, taka bardziej żółta od na przykład piątki. Również zapach 40 moim zdaniem jest ładniejszy. Generalnie ja lubię takie zapachy i mi one nie przeszkadzają. One pachną trochę jak takie, nie wiem, zwykłe szare mydło, z tym, że tak bardziej może, nie wiem, organicznie. Faktycznie pachną trochę olejami. No i to jest taka rzecz, która może przeszkadzać, aczkolwiek myślę, że jeśli chodzi o zalety takich mydełek, to i tak jednak pozytywne skutki są większe i ten zapach można jakoś przełknąć. Ja używałam również tego mydełka, to jest AMD Halab i to jest akurat mydełko, które zawiera 10% oleju laurowego i resztę oliwy z oliwek. Jak widzicie, kiedy ono wyschło, jest takie dość błyszczące, ponieważ faktycznie ono tej oliwy z oliwek zawiera dość dużo i jest takie może bardziej nawilżające niż na przykład piątka czy 25 tego zwykłego mydełka. Jest również takie ciemniejsze mydełko Alep. Ono zawiera błoto z Morza Martwego i 10% oleju laurowego. Więc jeśli macie tłustą skórę, czy generalnie u Was sprawdzają się takie rzeczy jak glinki, właśnie wszelkie błota i tak dalej, to możecie być zainteresowane tym mydełkiem. Ono pachnie już zupełnie inaczej, ten zapach jest o wiele ładniejszy i właśnie jest taki glinkowy, mniej więcej coś w tym stylu. I jest też takie mydełko z nigelą, czyli z olejem z czarnuszki siewnej i on jest akurat najlepszy na alergię, ponieważ ten olej akurat bardzo dobrze radzi sobie z wszelkimi alergiami skórnymi. Więc jeśli akurat męczycie się z alergią, nie wiem, na całym ciele czy też na twarzy, to to mydełko z kolei będzie najlepszym wyborem. To mydełko jest też takie bardzo nawilżające i bardzo delikatne, więc jeśli macie suchą skórę, to tutaj też nie powinno być problemu. Ja tych mydełek z Aleppo używałam przez około rok i zaczęłam tak standardowo od piątki. Przez 25 doszłam do 40, która mi najbardziej odpowiada ze względu na te lecznicze właściwości i ze względu na zapach również, ponieważ ten zapach tej 40 jest najładniejszy, przynajmniej dla mnie. I przez ten czas ja zauważyłam wyłącznie same pozytywy. Znaczy te mydła są też świetne, jeśli chodzi o mycie całego ciała. Ja wiem, że tymi mydłami można myć też włosy, aczkolwiek ja spróbowałam raz i powiem Wam, że to nie jest jednak taki stopień oczyszczenia włosów, który by mi odpowiadał. Znaczy wiadomo, że jesteśmy przyzwyczajeni do szamponów i trudno się przestawić na takie mycie włosów mydłem. Włosy były owszem oczyszczone, ale nie były tak lekkie jak po zwykłym szamponie, więc jakoś nie mogłam się przełamać. Ale takie mydło może mieć również bardzo zbawienny wpływ na skórę głowy, jeśli macie problemy właśnie ze skórą głowy. Ono jest w stanie wyleczyć łupież na przykład, czy też, nie wiem, jeśli po każdym szamponie skóra głowy Was swędzi, to jest takie dość męczące, to myślę, że możecie spróbować myć włosy właśnie takim mydełkiem. One są niesamowicie wydajne, ponieważ takie mydło, którym myjemy na przykład tylko buzię, potrafi zostać u nas przez 2-3 miesiące. Ja miałam takie mydełko 3 miesiące. Ja buzię myję 40, a całe ciało myję 25 lub 5, ponieważ tej 40 na całe ciało trochę mi szkoda. Ono również jest bardzo fajne do mycia okolic intymnych, jeśli macie akurat jakieś problemy, nie wiem, grzybice, tego typu rzeczy, jakieś podrażnienia, to też jest naprawdę bardzo fajna sprawa, z tym, że wtedy chyba faktycznie 25 jest najlepsza. Jeśli macie skórę tłustą i zanieczyszczoną, najlepsza dla Was będzie 40. Z tym, że tak, 40 mogą trochę wysuszać skórę. Najmniej wysuszające są piątki i 25. Jeśli macie na przykład tłustą skórę, taką zanieczyszczoną, nie wiem, trądzikową i problematyczną, to spokojnie możecie się zdecydować na 40 albo na taki wariant z tym błotem z Morza Martwego i to będzie w porządku. Jeśli macie bardzo suchą skórę, to myślę, że 25 albo 5 będzie odpowiednia, tudzież ta 10, czyli ten syryjski skarb, który też jest taki bardziej nawilżający. Jeśli macie problemy właśnie z skórą alergiczną, to myślę, że to mydło z nigellą będzie akurat najlepsze. Te mydła potrafią wysuszyć trochę skórę, jeśli stosujemy je za często, czyli na przykład widzimy fajne rezultaty i smarujemy się nimi non-stop, myjemy buzię 2 razy dziennie. Ja myję nim buzię tak naprawdę raz dziennie, używam go również do OCM i potem, nie wiem, nawilżam moją skórę jakimś olejem i nigdy nie zauważyłam wysuszenia, ale wiem, że niektóre osoby z tym się spotykały. Ja myślę, że po prostu umiar jest tutaj najlepszy i nie można przesadzać, tak samo jak z każdą inną rzeczą. Takie mydełka kosztują różnie, od, nie wiem, 16-18 zł do około 26, coś koło tego. Także to jest całkiem niewielki wydatek, biorąc pod uwagę czas, na jaki nam to mydełko starczy, czyli co najmniej 2 miesiące albo miesiąc, a w najlepszym wypadku, nie wiem, 3 miesiące, ponieważ taka kostka jest naprawdę bardzo duża, ona się zużywa bardzo długo. Jeśli myjemy nią na przykład tylko buzię, to naprawdę jesteśmy urządzone na bardzo długo. Mi te mydła bardzo pomogły i z tego co wiem, nie tylko mi, ponieważ dziewczyny na przykład na wizażu tam w KWC w recenzjach akurat 40 pisały, że nie wiem, zauważyły zmniejszenie zaskórników, ogólne poprawienie stanu cery, nie wiem, mniejsze niedoskonałości i tak dalej. Więc ja myślę, że szczególnie jeśli mamy problem z trądzikiem, to się warto na te mydełka skusić i warto się przestawić na taką pielęgnację, szczególnie jeśli na co dzień używamy takich mocno oczyszczających żeli do skóry trądzikowej, to myślę, że takie mydełko Alep, na przykład 40, jest w stanie naszej skórze bardzo pomóc. No i to jest tyle. Takie mydełka możecie kupić w sklepach internetowych, czyli na przykład Organeo. I akurat 30 listopada jest dzień darmowej dostawy, więc jeśli chcecie cokolwiek zamawiać, to myślę, że wtedy to jest najfajniejsza opcja, ponieważ niezależnie od tego, za ile te mydełka kupicie i jaką opcję dostawy wybierzecie, to ta dostawa będzie darmowa. I myślę, że takie wybieranie w sklepach internetowych to jest jednak najfajniejsza opcja, ponieważ tam macie gwarancję, że to mydełko jest faktycznie oryginalne. Ponoć podróbki się zdarzają. Ja nie wiem, jak to jest, bo jeszcze na żadną nie trafiłam. Ja zawsze kupowałam właśnie w takich dość sprawdzonych sklepach internetowych. Dla dziewczyn z Krakowa ja wiem, że te mydełka są na przykład w mydlarni Świętego Franciszka. Bardzo ważne jest to, żeby to mydełko wyschło bardzo dobrze po każdym użyciu, ponieważ ono się wtedy tak bardzo ciapcia i trudniej go potem użyć, szybciej się zużywa, gorzej wygląda. Także warto je naprawdę dobrze wysuszyć. No i to jest chyba wszystko. Zapraszam do zaglądnięcia na bloga, ponieważ tam są wszystkie zdjęcia, których potrzebujecie, żeby sobie zobaczyć te mydełka i wiele więcej, wiele szczegółów, o których tutaj nie mówię. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie tutaj koniecznie, a na blogu zgłaszajcie się po mydełka. No i to jest wszystko. Ja dziękuję firmie Organeo za udostępnienie tych mydełek dla Was, a z Wami się żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku.
A gdyby któryś z Was był ciekawy tej biżuterii, którą nosiłam, to jest akurat naszyjnik z Kubusa, który jest takimi naszywkami na materiale z wstążeczkami i wygląda to mniej więcej.